Wolontariusze, społecznicy, inicjatorzy, zapaleńcy. Działają w kilkuset białostockich fundacjach i stowarzyszeniach. Mówi się o nich trzeci sektor. Organizacje non-profit, N G Osy, organizacje pozarządowe. Aktywni, pomysłowi, bezinteresowni, nienastawieni na zysk. Jasna strona naszego miasta. Trzeci sektor zaprasza.
Zespół Konsultacyjny do spraw Organizacji Pozarządowych czy Rada Działalności Pożytku Publicznego. W Białymstoku po raz pierwszy obradował Sąd Obywatelski. To technika wymagająca pracy niewielkiej grupy mieszkańców miasta. Pracują oni na zasadach zbliżonych do tych, które obowiązują w przypadku ławników sądowych. Rozpatrują sprawę i wydają werdykt. Otwarta dla wszystkich zainteresowanych sesja Sądu Obywatelskiego odbyła się dziesiątego lipca w kawiarni w Starym Kinie przy ulicy Świętego Rocha.
Sąd Obywatelski jest bardzo ciekawą, bardzo żywą formułą konsultacji społecznych. Daje możliwość przeanalizowania pewnej kwestii dość głęboko osobom, które nie są ekspertami w danej dziedzinie, ale przez to mają taki niezależny osąd, niezależny pogląd na, na daną kwestię. Jest to bardzo angażująca formuła, bardzo ciekawa i zachęcałabym do korzystania z tej formuły i przez mieszkańców, ale też do organizowania takiej, takiej debaty właśnie w formie Sądu Obywatelskiego. Jest naprawdę niezwykle ciekawa i pokazuje, że konsultacje społeczne nie muszą być nudne, nie muszą być drętwe, nie muszą być nużące.
Zespół Konsultacyjny do spraw Organizacji Pozarządowych działa w Białymstoku od dziesięciu lat. Argumenty za utrzymaniem zespołu przedstawił Andrzej Świetlikowski. A czym różni się zespół od Rady Działalności Pożytku Publicznego?
Zespół Konsultacyjny do spraw Organizacji Pozarządowych jest to ciało, które działa przy prezydencie miasta Białegostoku, które ma charakter opiniodawczo-doradczo-inicjatywny. Składa się z przedstawicieli prezydenta miasta Białegostoku i z przedstawicieli organizacji pozarządowych w równej liczbie, czyli aktualnie skład piątego zespołu to są przedstawiciele ośmiu organizacji i ośmiu przedstawicieli prezydenta miasta. Rada Działalności Pożytku Publicznego na poziomie samorządu gminy Może być utworzona zgodnie z nowelizacją ustawy o działalności pożytku publicznego i o wolontariacie. I takiej rady jeszcze nie ma w Białymstoku. Ona może być powołana na wniosek organizacji pozarządowych przez prezydenta miasta. Składać się powinna w części z przedstawicieli organu wykonawczego, czyli pre, tutaj prezydenta miasta Białegostoku, organu uchwałodawczego, czyli Rady Miasta Białystok i w minimum połowie z przedstawicieli organizacji pozarządowych. Kompetencje Rady Działalności Pożytku Publicznego to jest charakter opiniodawczy, który w głównej mierze jest skoncentrowany na opiniach dotyczących dokumentów strategicznych przygotowywanych przez samorząd, czyli strategii rozwoju miasta, czy też strategii problemowych w różnych obszarach merytorycznych.
Opcję powołania Rady Działalności Pożytku Publicznego reprezentowała Bożena Bednarek.
Przeanalizowałam wszystkie za i przeciw i uważam, że ranga rady jest większa, a przez fakt, że ta ranga jest większa, rada będzie też inaczej traktowana przez otoczenie, przez sektor, z którym chcemy współpracować, czyli sektor samorządowy. Żeby przygotować się do obrony tej tezy, przeanalizowałam wiele różnych regulaminów, zarówno rad, jak też zespołów, różnie się nazywają, konsultacyjne, koordynacyjne w Polsce i pewne wnioski również mam. Natomiast dobrałam też świadków według pewnego klucza. Zaczęłabym od Marka Masalskiego, który, proszę Państwa, był w składzie pierwszej kadencji Ogólnopolskiej Rady Działalności Pożytku Publicznego. Jak wiadomo, rady funkcjonują dziesięć lat i pierwsza Rada Ogólnopolska powstała w dwa tysiące trzecim roku i Marek Masalski był właśnie jej członkiem.
Przede wszystkim rozpoczyna się dyskusja na temat potrzeby powołania Rady Działalności Pożytku Publicznego w Białymstoku. I myślę, że chodzi głównie o podmiotowość organizacji pozarządowych i rozwój tego sektora, ponieważ powołanie Rady Działalności Pożytku Publicznego byłby kolejnym takim etapem w rozwoju organizacji społecznych w naszym mieście. I bardzo się cieszę, że doszło do takiego spotkania, gdzie można wymienić argumenty za i przeciw i wypracować taki model, który będzie naj, najlepszy, najsensowniejszy dla organizacji. W tej chwili jest powołany zespół do spraw organizacji pozarządowych przy prezydencie, natomiast w tym składzie są same organizacje pozarządowe. Jeśli powstałaby Rada Działalności Pożytku Publicznego, rozszerzyłoby się spektrum członków tej Rady Działalności Pożytku Publicznego i byliby to między innymi radni, którzy mogliby przekładać wszelkie inicjatywy społeczne na forum Rady Miejskiej Białegostoku.
Po wysłuchaniu argumentów poszczególnych stron Sąd Obywatelski uznał, że zespół należy przekształcić w radę, która będzie miała nie tylko konsultacyjno-doradczy, ale także inicjatywny charakter.
A w wypracowywanie regulaminu i wybory do Rady powinno się włączyć przedstawicieli trzeciego sektora.
Z dyskusji wynikło właśnie, że zespół funkcjonuje już od dziesięciu lat i pomału te kompetencje się ograniczają, a Rada Działalności Pożytku Publicznego dawałaby właśnie większe możliwości w rozwoju trzeciego sektora.
Jeśli organizacje pozarządowe złożą wniosek do prezydenta miasta Białegostoku o powołanie Rady Działalności Pożytku Publicznego na poziomie gminy, to taka rada zgodnie z zapisami ustawy o działalności pożytku publicznego i o wolontariacie powinna powstać. Także takie rozwiązanie jest przewidziane ustawą. A więc zespół przestaje funkcjonować, a rozpoczyna życie Rada Działalności Pożytku Publicznego.
Pierwsze obrady Sądu Obywatelskiego w Białymstoku odbyły się w ramach projektu Wspólnym Głosem.